Cześć, witajcie. Mamy 210 odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Dzisiaj po raz pierwszy w naszej serii zmierzymy się z pierwszą odsłoną Legendary Duelist. Była czwóreczka, była piątka z Bakurą, była szóstka z Yugim, ale teraz Joey. Szczerze mówiąc, jak ten set wyszedł, to naprawdę mocno powiało nostalgią. I jest tutaj nadal kilka fajnych rzeczy, także poszukamy sobie jakiegoś przynajmniej holosa, jak to na Legendary Duelist przystało. Mniej więcej w co trzeciej, czwartej paczce się trafia, więc oby tym razem nam się poszczęściło. To co, lecimy z naszą pięciokartową paczuchą. Jest ich naprawdę mało już na polskim rynku, chyba już tylko my mamy. Także jeżeli ktoś chce sobie nabyć taką paczkę, no to zapraszamy na nasze Allegro, link oczywiście w opisie. I chwila prawdy, trzecia karta nam zawsze powie, czy będziemy mieć holosa, czy nie. No więc tak, naszą pierwszą kartą jest klasyka gatunku, czyli Yomi Ship. W pierwszych water deckach się grało w kilku sztukach, zresztą jest to fajna karta kontrolna. Hydrogeddon w czasach RGX-a przy Shrinku, czy biedniejsze wersje przy Racklesly grały. Dalej. Mamy Amazoness Archer. Nie wiem, czy ona bana w ogóle nie ma. Możemy poświęcić dwa potworki i zadać 1200 damage'a w przeciwnika. To chyba z jakimś combo deckiem się ładnie łączyło i chyba według mnie jest na banie. No i cóż, naszą trzecią kartą jest Armroid, a więc Holosa co prawda nie będzie. Natomiast będzie jakaś rarka, którą jest Amazoness Call. Bardzo spoko pick. Karty do Amazonek, do Harpii nigdy mało, więc jak najbardziej jestem na tak. No i cóż, żeby sprawiedliwości stało się zadość, oj, dużo, dużo światła, okej, lepiej. Było 209 i cyk, mamy 210 boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej pięciokartowej paczuszki. Wszystkie te karty już są dostępne na naszym Allegro, ale link, o Jezu, ale wartość zwiększymy o +1 tych pięciu kart, także jeżeli komuś wpadła któraś w oko, potrzebuje sobie powspominać, czy lubi po prostu stare rzeczy jak Amazonki, te rzeczy od Bastiana z anime, czy wreszcie jakieś akcenty kontrolne z pierwszych, pierwszych turniejów w sumie. No to zapraszamy na nasze Allegro. Jak zawsze dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.